Pablo Escobar był największym baronem narkotykowym, jakiego kiedykolwiek znał świat. U szczytu swojej potęgi miał niemal monopol na handel kokainą w Stanach Zjednoczonych. Jego szczytowe bogactwo netto, skorygowane o inflację, wynosiło sześćdziesiąt miliardów dolarów. Był osobiście odpowiedzialny za tysiące morderstw i dziesiątki ataków terroryzmu w Kolumbii. Obecnie w Kolumbii żyje sto hipopotamów wędrujących po wolności. Co te dwie rzeczy mają ze sobą wspólnego? Cóż, wszystko. Dowiedz się więcej o hipopotamach z kokainy w tym odcinku Wszystko Wszędzie. Zapraszam, bądź ciekawy. Pablo Escobar jest najbardziej znanym i sławnym baronem narkotykowym i narkoterrorystą na świecie, mimo tego, że nie żyje od prawie trzydziestu lat. Jego organizacja, Kartel z Medellin, została założona i kierowana przez niego, a u szczytu stał się najbogatszym przestępcą w historii świata. Jego imperium zostało zbudowane na fundamencie przemocy, rozlewu krwi i narkotyków. Był odpowiedzialny za zamach bombowy na ciężarówkę w Bogocie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, w którym zginęło sześćdziesiąt trzy osoby, a ponad tysiąc zostało rannych. To on stał za zamachem bombowym na samolot linii Avianca lot dwa tysiące trzy, w którym zginęło sto dziesięć osób. Szacuje się, że w szczytowym okresie swoich rządów terroru był odpowiedzialny za śmierć ponad czterech tysięcy osób, w tym dwustu sędziów, tysiąca policjantów, licznych dziennikarzy, urzędników państwowych i niewinnych osób postronnych. Był tak bogaty, że pewnego razu, gdy on i jego rodzina się ukrywali, jego córka zachorowała i aby ją ogrzać, spalił w kominku dwa miliony dolarów w gotówce. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku oddał się władzom pod warunkiem, że zbuduje własne więzienie zbudowane według jego specyfikacji i zatrudni własnych strażników, którzy będą wobec niego lojalni. Było to nie tyle więzienie, co forteca, która miała chronić go przed wrogami. Jakkolwiek mrocznie fascynująca jest postać Pablo Escobara, ten odcinek tak naprawdę nie jest o nim. Ten odcinek opowiada o prywatnym zoo, które stworzył na swojej posiadłości o powierzchni trzy tysiące sześćset akrów w nazwie Hacienda Napolis. W swojej rozległej posiadłości miał, jak wszyscy megalomańscy przywódcy, kolekcję zwierząt. Nie byle jakie, ale przywiezione z całego świata. W zoo były nosorożce, żyrafy, zebry, strusie i cztery hipopotamy. Po śmierci Escobara w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku wszystkie zwierzęta zostały przeniesione lub sprzedane do innych ogrodów zoologicznych lub parków, za wyjątkiem hipopotamów. Hipopotamy uważano za zbyt duże i trudne do przeniesienia, więc pozostawiono je na miejscu i zapomniano. Hipopotamy jednak całkiem nieźle poradziły sobie w tej tropikalnej i mokrej części Kolumbii. W rzeczywistości cztery oryginalne hipopotamy są teraz, dwadzieścia lat później, stoma hipopotamami. Niektórzy eksperci szacują, że w ciągu dziesięciu do dwudziestu lat mogą być ich tysiące.
Te sto hipopotamów stało się centrum ogromnej kontrowersji. W zdecydowanej większości przypadków gatunki inwazyjne zwykle są złą rzeczą. Ponieważ nie wykształciły się w danym środowisku, nie istnieje więc równowaga, która może zostać zaburzona przez ich introdukcję. W tym konkretnym przypadku hipopotamy żerują wieczorami na lądzie, a następnie w ciągu dnia wchodzą do wody, aby ochłodzić się tam, gdzie się również wypróżniają, przynosząc składniki odżywcze. Może to powodować zakwity glonów, które mogą zabijać inne gatunki w wodzie, uniemożliwiając dostęp tlenu lub innych składników odżywczych. Istnieje również niebezpieczeństwo, które wprowadzają same hipopotamy. W Afryce hipopotamy są odpowiedzialne za najwięcej zgonów każdego roku niż jakiekolwiek inne zwierzę. Do tej pory nikt nie został jednak skrzywdzony ani zabity przez hipopotamy w Kolumbii, ale ryzyko istnieje i będzie rosło wraz ze wzrostem liczby populacji hipopotamów. Jest jednak druga strona medalu. Ekolodzy nie są zgodni w potępianiu hipopotamów, podobnie jak mieszkańcy regionu, którzy z nimi żyją. Zacznijmy od tego, że hipopotamy stały się popularną atrakcją turystyczną, która przynosi bardzo potrzebne pieniądze. Samo bycie hi- z hipopotamami wystarczy, aby przyciągnąć ludzi, a posiadanie rodowodu, który rozciąga się na Pablo Escobara, czyni ten teren wyjątkowym. Argument ekologiczny jest o wiele bardziej złożony, niż mogłoby się początkowo wydawać. W ramach projektu finansowanego przez National Geographic Society naukowcy porównali kolumbijskie jeziora z hipopotamami i jeziora bez hipopotamów. Badanie było kompleksowe i dotyczyło całkowitej różnorodności wokół jezior. Naukowcy odkryli, że istnieją subtelne różnice między jeziorami z hipopotamami i bez hipopotamów, jednak nie są one na tyle istotne, żeby wyciągnąć jakieś kategoryczne wnioski. Jednym z głównych argumentów przemawiających za hipopotamami jest koncepcja rewildingu, czyli przywrócenia dzikości. Pomysł ten wynika z faktu, że około jedenaście tysięcy lat temu duzi roślinożercy byli znacznie bardziej powszechni w tym obszarze Ameryki Południowej. Zostali usunięci z ekosystemu, gdy ludzie przyemigrowali tam i polowali na nie aż do ich wyginięcia. Większość założeń, które są przyjmowane na temat ekosystemu, zakłada, że to, jaki jest teraz, jest takie, jakie powinien być. Istniało stworzenie znane jako Nodoungalit, które było dużym półwodnym roślinożercą, który żył w tamtym regionie. Dzisiejsze hipopotamy pełnią bardzo podobną rolę w ekosystemie do tej, jaką pełniły wygina-, wyginięte ungality Nodo. Na całym świecie odnotowano inne przypadki, w których reintrodukcja dużych roślinożerców miała pozytywny wpływ na użytki zielone. Kilku badaczy uważa, że przypadkowe wprowadzenie hipopotamów do Kolumbii może być w rzeczywistości bardzo dobrą rzeczą i że hipopotamy wypełnią niszę ekologiczną, której brakowało wypełnienia od tysięcy lat. Wydaje się, że nie ma natychmiastowej potrzeby podjęcia działań.
Niezależnie od tego, jaki wpływ mają hipopotamy w tym momencie, wydaje się, że niewielki, ale ponieważ hipopotamy są tak duże, a liczba ich tak mała, łatwo je będzie znaleźć, jeśli kiedykolwiek zostanie podjęta decyzja o ich usunięciu lub przeniesieniu. Do tego czasu, jeśli mieszkasz na półkuli zachodniej, najlepszą okazją do zobaczenia hipopotamów na wolności będzie udanie się do miejscowości Puerto Triunfos w Kolumbii, aby zobaczyć zwierzęta, które zostały tam przywiezione przez największego barona narkotykowego na świecie, Pablo Escobara. To nowy podcast i jako taki potrzebuję Twoich pozytywnych opinii i pięciogwiazdkowych recenzji. Teraz każda osoba, która napisze komentarz na Apple Podcast lub Google Podcast, to każdy komentarz zostanie przeczytany na końcu kolejnego odcinka. Dziękuję za wysłuchanie. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zasubskrybuj kanał na YouTubie, Spotify'u lub Apple Podcast. I bądźcie ciekawi.